Cześć, witajcie na kanale Mój Psi Swiat. W dzisiejszym filmiku dowiecie się, jak nauczyć psa sztuczki czołgaj się. Do tego będziecie potrzebowali oczywiście kliker, ponieważ ja pracuję z psem przy użyciu metody klikerowej. O tej metodzie, jak zacząć, zanim zaczniecie uczyć psa jakichkolwiek sztuczek, musicie go uwarunkować, ponieważ bez tego pies nie będzie znał, nie będzie wiedział, co to jest to kliknięcie. O tym, jak to zrobić, możecie zobaczyć w innych filmikach. Um, no więc jest to sztuczka naprawdę bardzo prosta. E, można nauczyć psa tej sztuczki w przeciągu dwóch, trzech dni już właśnie na komendę. E, ja używam komendy optycznej, czyli przesuwanie palcem po podłodze. Wtedy pies wie, ma za nim się czołgać. Oczywiście w odległości coraz większej to robiłam na początku tuż przy pysku, a później już coraz dalej. Także to i dodatkowo komenda crawl, czyli nie czołgaj się, tylko angielska wersja. Dlatego, że o czym już też mówiłam, dlaczego uczę Zuzię w języku angielskim. Dlatego, że po prostu przypadkowe osoby nie mogły, e, nie mogły po prostu jej tak męczyć różnymi komendami. Pierwsze, co musicie zrobić, to bierzecie smakołyk w dłoń, um, kładziecie go na ziemię i chcecie, aby czekacie na jakikolwiek ruch łapkami psa. Chodzi o to, aby po prostu ruszył łapkami. Nie musi się przesuwać nawet do przodu, ani nic takiego, nie musi tylnymi łapkami ruszać, wystarczy przednie łapki e, wzmocnić, aby pies wiedział, że musi nimi ruszać. E, Kiedy już to dosłownie dwa, trzy razy to zrobicie, usuwacie smakołyk z dłoni, tak żebyście później nie musieli zawsze używać smakołyka. E, dlatego później bierzecie, że tak powiem, pustą dłoń i po prostu tak samo dajecie ją na ziemię. E, I zobaczcie, jak to wyglądało u mnie. Dobrze. Kolejna rzecz, jaką będziecie wzmacniali, to właśnie ruch tylnymi łapkami, czyli że pies nie, nieco się po prostu przesuwa do przodu. Nie wymagacie jeszcze jakiegoś, powiedzmy, tego jednego kroczku czy dwóch, ale po prostu musi się przesunąć do przodu. I później kolejne etapy, czyli wzmacniacie jeden krok, drugi. Tak samo z początku możecie nie wymagać tego, żeby pies był tak bardzo przy ziemi. Może troszeczkę unosić tyłek. Nie jest to problem, ponieważ później sobie to w ten sposób poprowadzicie, że będziecie nagradzać tylko te, e, tylko te rzeczy, tylko te powtórzenia, kiedy pies jest na, na dole cały, po prostu się czołga. E, tak, o to chodzi, żebyście szli w dobrym kierunku, a później różne rzeczy jakby nie możecie e, pracować nad wieloma aspektami naraz, musicie sobie je podzielić, że najpierw chcecie, żeby pies się po prostu e, czołgał na przykład na przednich łapkach, później dodajecie te tylnie łapki, łączycie to e, i później dodajecie odległość, na jakiej to robi, więc musicie sobie to stopniowo wprowadzać, nie można wymagać wszystkiego naraz, ponieważ jest to bardzo ciężkie, aby osiągnąć takie super od razu zachowanie psa.
e, przy tam którymś powtórzeniu. E, Także ciężko tak pracować, dlatego warto sobie dzielić to na etapy. No, także um, to jest ważne. Wiadomo, każdy pies nieco inaczej może się zachowywać w danej sytuacji, także ja to pokazuję, jak wygląda to u mnie z Zuzią. Jednak z waszym psem może to wyglądać nieco inaczej. Musicie dostosować ten trening do, do jego indywidualnego zachowania. Także zobaczcie, jak to dalej przebiegało. Komendę wprowadzamy. Ja używałam tego właśnie ruchu dłonią, palcem, a później chwilkę przed mówiłam crawl i wtedy przejeżdżałam palcem. Wtedy pies sobie łączy komendę słowną z komendą optyczną. Jakby kiedy słysząc ten dany wyraz wcześniej, to później sobie łączy, że już ten wyraz jest zapowiedzią tego kolejnego zachowania i na ten wyraz ma już reagować, więc pies sobie w ten sposób to łączy. Dlatego często pytacie, jak wprowadzać komendę, więc wprowadzam ją po prostu na dosłownie moment przed tą komendą optyczną i wtedy pies sobie to kojarzy. Także zobaczcie, jak wyglądał dalszy trening. Będę dodawała napisy i tłumaczyła na pewno, co nagradzam, na co zwracam uwagę w danym momencie. Oglądajcie. Dobrze. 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 Dobry, bardzo. No. Dobrze. Super. No. Super. Super.
Super. Super. Crawl. Crawl. Super. Crawl. Super. Crawl. Super. Crawl. Crawl. Dobrze. Crawl. Crawl. Dobrze. Super. Crawl. Crawl. Dobrze. No, właśnie. Crawl. Crawl. Dobrze. Crawl. Crawl. Super. Crawl. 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 Dobrze. Dobrze. E, tak wygląda już prawie naprawdę gotowa e, ta sztuczka. E, obecnie moja Zuzia kiepsko się czuje i ciężko mi z nią pracować, ponieważ e, jest ostatnio zmęczona i ostatnio weterynarz wykrył u niej problemy z sercem, także nie mogę jej za bardzo też tak przemęczać, nie chcę z nią pracować na siłę, kiedy ona nie ma motywacji do tego. E, no, także mam nadzieję, że dalej sobie poprowadzicie tą sztuczkę i już wiecie na pewno, jak to dalej zrobić. Wystarczy e, po prostu nagradzać dalej, dalej iść z tym, e, nagradzać coraz dalsze odsunięcie palca i tak dalej, więc myślę, że to nie będzie dla Was problem.
No więc życzę Wam powodzenia w pracy z Waszymi psa, psiakami. E, przypominam Wam też o spotkaniu, jakie będzie w Warszawie czwartego sierpnia e, na, na terenie A W F-u. Będziecie tam się mogli ze mną spotkać, ja na pewno będę. Te dni, dni otwarte kołop się tam odbywają. Będziecie mogli się dowiedzieć właśnie, jak zostać behawiorystą, na czym polega ta praca. Będą wykłady, pokazy pracy z psami. Także myślę, że warto tam pójść, zobaczyć. Będziemy mogli też zobaczyć siebie na żywo, <laughs> porozmawiać. Także będzie to fajna okazja. Jeżeli będziecie mogli wziąć udział, to super. Ja tam na pewno w każdym razie będę. No, także zapraszam Was do innych filmików na moim kanale, do innych sztuczek. Tutaj wyświetlą się pewnie linki do nich, możecie sobie kliknąć i zobaczyć inne sztuczki. Pozdrawiam Was ciepło i życzę Wam udanej pracy z Waszymi psami. Pa, pa! Teraz zobaczcie początek. Znowu ćwiczymy. Um, już psa sztucz, co będzie go mocno motywowało. Eee,